Arkadiusz Żabka, dzień dobry. Z nami prezydent Rybnika Piotr Kuczera, witamy.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie prezydencie, rozpocznijmy. Kilka dni temu na tym fotelu, na którym pan siedzi dzisiaj siedział wojewoda śląski Jarosław Wieczorek. Rozmawialiśmy między innymi o tym, że została wstrzymana budowa drogi rowerowej. Pan już wysłał wyjaśnienia do wojewody?
Tak, zostały wysłane wyjaśnienia. Mam nadzieję, że znajdą przychylność i będziemy dalej mogli budować drogę publiczną.
To z opłatkiem pan tam pojedzie, tak?
Dokumenty poszły, także myślę, że no nie sądzę, żeby w administracji publicznej trzeba było jeździć z opłatkami.
Ale pytam, czy z opłatkiem wigilijnym?
Generalnie jest tak, że poszły wyjaśnienia i myślę, że usatysfakcjonują pana wojewodę, bo jest to logiczne, jest to spójne, no i ma służyć celowi bardzo, bardzo prospołecznemu.
No to zobaczymy, jakie będzie rozwiązanie. Jeżeli ta odpowiedź dotarła, my pewnie będziemy jej szukać. Panie prezydencie, dotarła do Rybnika także dobra informacja, dobra dla Rybniczan o tym, że kopalnia Paruszowiec, którą chciała wybudować spółka Bapro, nie powstanie po decyzji Naczelnego Sądu Administracyjnego. Ale czy dzisiaj tu możemy uspokoić Rybniczan, że faktycznie to już jest historia i tej kopalni nigdy w Rybniku nie będzie?
Z punktu widzenia całego procesu administracyjnego ten wyrok NSA jest ostateczny, prawomocny i kończy historię wydobycia złoża Paruszowiec i żaden z innych podmiotów się nie zgłosił, aby upominać się o jakiekolwiek koncesje. Także uważam tą historię za zakończoną. No i ta północ Rybnika może odetchnąć z ulgą z punktu widzenia eksploatacji górniczej. Tej tam po prostu nie będzie.
A to nie jest tak, że za kilka lat może ten temat wrócić?
No panie redaktorze, za kilka lat może się wiele rzeczy zdarzyć pewno. Z punktu widzenia miasta twierdzę, że jest to po prostu zły pomysł. Szkody górnicze, biorąc pod uwagę również też zmiany technologiczne, które wokół nas zafunkcjonowały. Takim idealnym przykładem dla mnie są tereny po dawnej kopalni Rymer czy po dawnej hucie Silesia. No, pojawiły się firmy, pojawili się przedsiębiorcy, którzy no, są na nieco innym poziomie technologicznym po prostu.
Dobrze, czyli to zły pomysł, doskonale wiemy, protest Rybniczan, presja ma sens, wszyscy pokazali.
Tak, i myślę, że to jest bardzo ważny element, że ten odgłos społeczny, oddolny był bardzo, bardzo słyszalny. Tu też dziękuję wszystkim, którzy się zaangażowali swój czas, często też swoje pieniądze, żeby lobbować, żeby pokazywać w mediach społecznościowych, no, że rybniczanie mają inny pomysł na swoją przyszłość.
Dobrze, pan mówi teraz o tym innym pomyśle, o złym pomyśle, no to tak samo nazywają pomysł połączenia domów kultury w Rybniku Niewiadomiu i w Niedobczycach mieszkańcy, że to zły pomysł, że mieszkańcy chcą inaczej, a pan tymczasem kilka dni temu na sesji podejmuje decyzję, a radni właściwie no, po pana namowie popełniają decyzję o zamiarze połączenia. Nie mówi pan o likwidacji, bo to źle brzmi, lepiej połączyć. Panie prezydencie, czy pan chce się wycofać jeszcze, czy tu już faktycznie nie ma odwrotu?
Nie, decyzje zapadły. Decyzje zapadły. Mamy zabytkową kopalnię Ignacji. Ona będzie tym głównym elementem w krajobrazie Niewiadomia. Jest też tak, że mamy Buzowice i osobną filię. Najbliżej jest Dom Kultury w Niedobczycach. No i ja to mówię bez jakiejś satysfakcji, bo tak naprawdę powód jest bardzo prozaiczny. Po prostu pieniądze i koszt funkcjonowania tej infrastruktury. Zdajemy sobie sprawę, że te oszczędności to jest gdzieś jakieś pół miliona złotych i że stopniowo przez pierwsze pół roku 2023 no będziemy wygaszać ten dom poprzez połączenie z Niedobczycami. Zawsze to brzmi źle w przestrzeni publicznej, gdy mówimy, że coś się likwiduje, łączy. Mieszkańcy bardzo często chcieliby mieć wszystkie instytucje u siebie w dzielnicy, ale to jest przez samorząd nie do utrzymania ze względów finansowych.
Tak, ale teraz na przykład zajęcia dla dzieciaków będą odbywały się na terenie zabytkowej kopalni, czy te dzieci będą musiały jeździć do Niedobczyc?
Jesteśmy na takim etapie, że próbujemy podzielić to w taki sposób, żeby też te kwestie odległościowe były jak najmniej uciążliwe. Jest tak, że zaplecze zabytkowej kopalni Ignacy to też kilka dużych jednak budynków i myślę, że ułoży się ta działalność.
Póki co tylko, jak oglądałem sesję Rady Miasta, jeden radny był przeciwny, 10 się bodaj wstrzymało, a 11 było za. To też pokazuje, że...
No, dyskusja jest na pewno w tym elemencie potrzebna. To też zawsze na początku są emocje, że coś tracimy. No, jest też tak, że jednak samorząd musi racjonalizować te swoje wydatki. No, w tym wypadku jakby zabytkowa kopalnia Ignacy jest tym produktem dodanym, nazwijmy to, w tej dzielnicy.
Czyli będzie pan grabarzem Domu Kultury w Niewiadomiu,
Albo budowniczym zabytkowej kopalni Ignacy w tych rozmiarach i w tym impecie.
Ale nawiasem mówiąc, pan też ma być grabarzem na scenie, z tego co wiem, tak?
Tak, takie słuchy mnie doszły, szczerze powiedziawszy z próbami kiepsko, no ale cóż, może tak.
Opowieść wigilijna. Kuczera na scenie.
Tak, ale to taki, bym powiedział, przelotny romans ze sceną i wątek taki, no nie chcę powiedzieć, że poboczny, nie chcę tu deprecjonować swojej roli, no ale no może dla niektórych rzeczywiście grabarz brzmi dumnie.
Dobrze, o przelotnych romansach tu na antenie o poranku nie będziemy rozmawiać, a pewnie byłoby o czym. Panie prezydencie, to teraz jeżeli padło słowo romans, no to ja zapytam o miłość do szermierki.
Dokładnie tak.
Kilka dni temu gala 95-lecia szermierki. O miłości do tego sportu mówili wielcy. Ja tymczasem pytam, gdzie gala żużla, sportu żużlowego w Rybniku 90 lat?
90 lat, no to jest pytanie do pana prezesa, nie wiem jakie pomysły, z tego co wiem było podsumowanie sezonu, bo byłem obecny, no i tam
No i wtedy padła data 18 grudnia, czyli teraz w niedzielę miała odbyć się ta gala w teatrze bodaj.
to jest dobre pytanie, ale do prezesa klubu ja na pewno gratuluję tej 90 i ukazała się bardzo fajna publikacja na tę 90 i to jest taki wkład miasta z pomysłem pana prezesa i z wielkim wysiłkiem 4 autorów.
Dobrze. A nie zaskakuje pana to, że taki niewielki klub RMKS Rybnik Szermierczy potrafił się zebrać w sobie, zrobić galę, a tu duży klub z dużą dotacją miejską? No niestety.
Panie redaktorze, w szermierce decyduje celność, zatem ta celność na 95-lecie jest perfekcyjna i z tego co słyszałem, a był pan prezes Masłowski, na tej gali, to była bardzo udana gala.
To prawda. Panie prezydencie, jeżeli chodzi o ostatnie wydarzenia, mam na myśli terminy, które pan podawał, to teraz jeszcze przed świętami, bo powoli zbliżamy się do świąt. Wszyscy życzymy sobie zdrowych, wesołych, no i my życzymy ciepłych. Na Ogrodowskiego będą ciepłe święta. Przypomnę, familoki, mieszkańcy czekają na podłączenie do sieci gazowej. Jak dzisiaj tam wygląda sytuacja?
Według moich informacji z ZGN-u z dnia wczorajszego w większości mieszkań jest już gaz. Jest też kwestia podpisania ewentualnie umów indywidualnych. Być może tu są jakieś problemy, ale to modernizację kończymy, także na Ogrodowskiego jest ciepło.
Andersa?
Na Andersa tutaj była awaria. ZGM dostarczył grzejniki, no i kwestia dostawców tego ciepła to jest taka niezręczna zawsze sytuacja pana prezydenta, no bo nie jest właścicielem spółek, które dostarczają ciepło, no a wszyscy go przepytują, dlaczego tego ciepła nie ma. Uprzedzając pytanie, też nie było prądu w części Rybnika i też prezydent no nie do końca może tu interweniować, no ale jest zależny od dużych spółek Skarbu Państwa.
I w porannej rozmowie musi paść pytanie, gdzie jest ten, który ma sprzedawać węgiel mieszkańcom? Czy miasto już poinformowało, który to podmiot? Bo ja na BIP-ie cały czas nie widzę.
Cały czas dzwonimy, naciskamy i niestety czekamy. No, sytuacja jest trochę kuriozalna, a z drugiej strony jest też tak, że chyba węgiel po prostu jest w miarę dostępny, bo też nie widzę, żeby jakieś straszne tłumy Urząd Miasta atakowały.
Dobrze, panie prezydencie, czyli tak, mieszkańcy nie chcą kupować węgla po preferencyjnej cenie, chce pan powiedzieć?
Z tego co wiem, to kopalnia w poniedziałek sprzedaje ten węgiel dla klienta indywidualnego i być może stąd całe zamieszanie.
I to pokazuje, że chyba w dużych miastach no nie ma tego problemu.
Nie ma. Z tego rozmawiałem z kolegami samorządowcami z dużych miast. Właściwie tutaj też pan wojewoda mi potwierdził, że nie ma jakiegoś wielkiego problemu w dużych miastach. W mniejszych miejscowościach to jest kłopot.
Dobra, panie prezydencie, idziemy na ostatnią prostą w porannej rozmowie. Śnieg, śnieg i po śniegu można powiedzieć.
Ja myślałem, że życzenia na Boże Narodzenie.
Dobrze, no łatwo nie było, ale dotarliśmy do odwilży.
Tak, dotarliśmy. Myślę, że były ekstremalne momenty. Rzeczywiście dawno nie było takich śnieżyc, no ale wiem, że przy czasem utyskiwaniu, ale jednak przeżyliśmy i teraz cieszmy się odwilżą, chociaż znowu usłyszę, że szkoda, że nie ma śniegu na Boże Narodzenie.
I zakręcić się może w głowie 30-metrowa karuzela na rynku. Po co?
Zapraszam wszystkich na rynek, ano po to, żeby te święta były rzeczywiście i radosne, kolorowe.
I zakręcone.
No i coś nowego, trochę zakręcone. Zgłosił się podmiot, który rzeczywiście chciał postawić tego typu instalację. Nic to miasta nie kosztuje, także udostępniliśmy płytę rynku. No i cóż, jest kolorowo, jest świątecznie.
No jak skoro świątecznie, no to panie prezydencie, czego życzyć?
Teraz te życzenia, tak?
No czego życzyć? No.
Drodzy słuchacze, przede wszystkim życzę silnych nerwów, spokoju, niskiej inflacji, uśmiechu i optymizmu w tym wszystkim. Jak przeczytałem ostatnio w biografii człowieka, który został opisany właśnie przez Artura Domosławskiego w bardzo fajnej książce, między pesymizmem i optymizmem wybieram nadzieję.
Zatem tego Państwu życzę.
I to powiedział w porannej rozmowie, przedświątecznej porannej rozmowie prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Arkadiusz Żabka, dziękuję, do usłyszenia. Dziękujemy internautom i dziękujemy słuchaczom Radia 90.